Ślęza Wrocław pokonała Pszczółkę AZS UMCS Lublin 80-79. Kolejno w kwartach 15-12, 18-19, 23-20, 10-15, a także wyjątkowo, bo w dogrywce 14-13. Po tym spotkaniu liczby nie oddają napięcia, jakie towarzyszyło zarówno drużynom, jak i samym kibicom. Prowadzenie zmieniało się w tym meczu aż 22 razy, 14 razy był remis.
Wiedzieliśmy, że oni wyjdą na ten mecz po niedzielnej porażce tacy podwójnie zmotywowani. Byliśmy przygotowani na to. Myślę, że mecz mógł się podobać publiczności. Emocje do samego końca, dogrywka, rzut w ostatniej sekundzie. My, tak jak w meczu w Lublinie, przegraliśmy sromotnie walkę na tablicach, gdzie zespół z Wrocławia zebrał nam 19 piłek więcej, w tym 12 w ataku, znowu oddał 10 rzutów więcej. Jeżeli tego nie poprawimy, o zwycięstwo nam będzie w tych meczach z czołowymi drużynami w Polsce ciężko.
Mecz mógł się podobać kibicom. Moja drużyna zostawiła serce na boisku i to było widać, bo walczyłyśmy do samego końca. W końcówce popełniłyśmy kilka błędów, jakimi były brak zastawienia w obronie czy nietrafianie rzutów osobistych. Mamy nadzieję, że w następnych meczach to poprawimy i będziemy lepiej grać.
I dzisiaj na pewno o końcówce decydowała fortuna.
Na minutę i 13 sekund przed końcem regulaminowego czasu gry Ślęza przegrywała 64-66. Sprawę w swoje ręce wzięła Agnieszka Śnieżek, ale dwa razy spudłowała, dwa razy również widzieliśmy zbiórkę piłki w ataku. Na 44 sekundy przed syreną kończącą każda z drużyn miała po jednej akcji. Obie kończyły się nieskutecznymi rzutami. Następnie dogrywka, 24 sekundy przed końcem Lublinianki wykorzystały rzut wolny i doprowadziły do rezultatu 78-75. W odpowiedzi za 3 trafiła Zol i doprowadziła do remisu. 6 sekund przed syreną z linii wolnych jeden punkt zdobyła Dominika Owczarzak, a równo z syreną trafiła Katarzyna Krężel i hala AWF-u eksplodowała z radości. To był jedyny punkt Katarzyny Krężel w tym meczu, ale na miarę zwycięstwa.
Razem z dziewczynami stworzyłyśmy zespół i po ostatnim meczu, gdzie ciężko się podnieść po takiej porażce, postawiłyśmy bardzo mocne warunki i chciałam tu podkreślić, że stworzyłyśmy dzisiaj Team Spirit i walczyłyśmy do końca. I muszę pochwalić naszą Kasię Krężel Catwoman, która zadecydowała o tym, że szala była na naszą korzyść i wygrałyśmy jednym punktem. I chciałam bardzo podziękować naszym dziewczynom i trenerom za tak wspaniałą drużynę.
Ja myślę, była duża trema. O tym świadczy niecelność rzutów osobistych. 20-11, tylko 9 punktów my straciliśmy na tym tylko. Także oczywiście obydwie drużyny dzisiaj oddały wszystko, jak tu powiedziała Przepraszam, <laughs> na imię nie wiem, ale oddały całe serce.
W obecnym sezonie Pszczółka Lublin wygrała z wrocławiankami mecz ligowy po dogrywce, a także finał Pucharu Polski. Teraz lublinianki musiały uznać wyższość wrocławianek. Kolejne spotkanie w ramach 18. kolejki Tauron Basket Ligi Kobiet już 13 lutego. Na wyjeździe Ślęza zmierzy się z zespołem Artego Bydgoszcz.